Witam Was, moi kochani, w ten dzisiejszy piękny, słoneczny dzień. Przygotowałam dla Was babeczki czekoladowe. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba, że będziecie z niego korzystać. Ja korzystam już z niego bardzo długo, jest, przepis jest bardzo fajny i babeczki są naprawdę smaczne. Tak tylko jeszcze co chciałam Wam pokazać, to ja moje foremki do babeczek przechowuję w takim kartoniku, w takiej, w takim pudełku, można powiedzieć. Mam tutaj je różne i wtedy one są wszystkie fajnie na jednym miejscu. Nie, nie walają się gdzieś tam po, po szufladach, nie są wygniecione. Pudełko sama sobie zrobiłam, muszę się pochwalić. <laughs> I moi kochani, zapraszam Was na film. Piszcie mi w komentarzach jeszcze jakieś pytania, jak macie, czy co by nagrać, co chcielibyście widzieć. Odpowiem. Zapraszam na film. I tak, potrzebujemy sto pięćdziesiąt gram cukru, sto sześćdziesiąt gram mąki, trzydzieści gram gorzkiego kakao, jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Tu już te składniki są przesiane w misce, sto pięćdziesiąt gram masła miękkiego, trochę wanilii lub jakiegoś waniliowego ekstraktu, dwa jajka i szczyptę soli. I oczywiście nie może nam zabraknąć foremek do tych babeczek. Jeszcze zobaczę, które tam wezmę. Piekarnik nagrzewamy na, do temperatury sto siedemdziesiąt stopni góra-dół. I teraz tak, masło z cukrem, solą i wanilią dajemy do miksera i ubijamy to na kremową masę. Tak powinno to wyglądać. Masa jest fajnie ubita, bialutka, puszysta. Do tego dodajemy teraz mąkę i będziemy ubijać dalej. Dodałam mąkę z kakao, z proszkiem do pieczenia. Ubijamy to teraz dalej, mieszamy to do połączenia składników. Gdy te ciasto będzie Wam za gęste, to może dodać trochę mleka. Moje ciasto już gotowe. Teraz popatrzę jeszcze za jakimiś foremkami. Przygotuję sobie te foremki, poporcjonuję to i do pieca. I piekę na temperaturze sto siedemdziesiąt stopni, góra-dół przez dwadzieścia minut.
Moje muffinki, jak widzicie, już wystygły, są już częściowo podekorowane, bardzo fajnie wyszły, bardzo fajnie wyglądają. Kiedyś w internecie zamówiłam sobie takie koszyczki jakby, nigdy tego jeszcze nie używałam. Spróbuję dzisiaj pierwszy raz i nawet widzę, że bardzo fajnie to wygląda. I teraz tak, ten muffinek se wsadza tutaj do tego koszyczka, podekoruję go śmietaną. Na górę mam tutaj takie czekoladowe serduszka, trochę ozdoby, jakoś fajną jagoda z boku, troszkę mincy do koloru. I to jest też bardzo fajny pomysł, na przykład na Dzień Matki, żeby zrobić. Wygląda to bardzo fajnie, dekoracja oczywiście mo-, może być tak samo inną. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i do zobaczenia do następnego razu.